Paliwowe kłamstwo Tuska. Jakubiak rozpętał burzę. Wyborcy zostali nabrani. Jedno wystąpienie wystarczyło, by polityczna atmosfera zaponęła. Marek Jakubiak bez pardonu uderzył w Donalda Tuska, zarzucając mu niespełnione obietnice, manipulacje i cyniczną grę na emocjach wyborców. Padają słowa ciężkie jak ołów. A ich echo może wstrząsnąć sceną polityczną. Tą cenę paliwa patrzą, takiego bąka politycznego puścił i wychodzi na zwycięzcę, a potem się okazuje, że to fake. Ale to jest fake, to przecież no, podobno jest, jest, jest taka stacja przy, przy granicy z Niemcami, przed... jak to wszyscy mówią. I tam jest I pytanie paliwa. A dzisiaj pokazał zdjęcie z gazetą, ktoś mu przysłał zdjęcie z gazetą, jest data tej gazety, Aha. i to jest data na ten weekend świąteczny. I jest paliwo po 5,14. Ja mogę się założyć, że jak będzie zwolennik, yy, yy, zwolennik Platformy Obywatelskiej, to on dla ratowania Donalda Tuska, jest w stanie w swoim komputerku napisać nawet 4 zł, i sfotografować to i zmienić z powrotem. Czyli pan nie wierzy w te zmiany? Nie, nie wierzę, dlatego że dziś napisałem dokładnie na, w, w internecie, proszę sobie wpisać, ceny paliw BP, bo to chodzi o British Petrol. Yy. No zrobiłby na przykład, jak to jest premier Rzeczypospolitej, no zrobiłby to zdjęcie na polskiej stacji, a nie na brytyjskiej. No na polskiej zrobi. To są takie właśnie, więc to są takie właśnie u niego niepotrzebne zupełnie zjawiska. Tak samo jak i kolendę. no musi niemiecką zagrać, to mu się wyciągnie za chwilę. Ja mówię, o... Ale przecież on nie grał niemieckich kol.. No dobrze, w każdym razie. W każdym razie Donald Tusk, Donald Tusk moim zdaniem położył fejka, dlatego że ja zapytałem, znaczy napisałem w internecie pytanie o cenę paliw na BP i tam jest strona, gdzie są codzienne ceny BP i tam jest 5,80. Nie da się tego przeskoczyć, bo to jest, to jest stacja, nie prywatne stacje, tylko to jest sieć BP. Nie ma innych cen, jak tylko dane z góry. Więc myślę sobie, że tu mocno przestrzelił i yy, yy, co? Że zrealizował swój postulat? Że paliwo będzie? No tak to obiecywał. Bo na zdjęciu jest? Tak obiecywał, że będzie po 5.19. No, Co no, prawda, okay, jak ja sobie przypominam, bo... jak ja sobie przypominam, to powiedział, że dzień po tym, jak zostanę premierem tak. paliwo, będzie 5.19. No minęło trochę dłużej tak, czasu. Tak, trochę tak. więcej, ale no, nobody is perfect. Tak, tak. Ale jednak, no, mówi, że dowiózł. No jeszcze grosika może być <grym> w windy, bo jest sobie. tańsze. No to jest tak, jak z tym stadionem pieniędzy. Następnego dnia miały być, no. no dobrze, ale pana zdaniem jest drożyzna w Polsce, czy to jest trochę PiS? Jest PiS? drożyzna. PiS? Przecież no, po... rozdmuchuje ten temat, bo chce pokazać, że ten rząd sobie po prostu Ponieważ nie ja ja pro. program. <laughs> Bo to jest jeden z najlepszych programów. A dziękuję bardzo. To wcale I nie ja było um, um, mówione wcześniej. <laughs> nie, I nic pan za to nie oczekuje. Niczego. Więc ja powiem tak, że e, e, słuchałem tu przed chwilą pana z Platformy Obywatelskiej, który mówił o tych drożyznach, które kiedyś były i porównywał do dzisiejszych czasów. Proszę państwa, dzisiaj mamy stagnację wojenną, a nie wojnę. Wtedy wybuchła wojna. Wtedy mieliśmy COVID. Wtedy mieliśmy inflację ogólnoeuropejską, e, spekulacyjną, typu Spekulacyjnego. Tego nikt nie był w stanie opanować, bo to była ogólnoeuropejska, proszę Państwa, inflacja. Tak samo było tam, jak i tu. Tam wcześniej zaczęli z tym walczyć, bo są bogatszymi państwami. U nas później to weszło. Porównywanie tamtych czasów do dzisiejszych czasów jest niegodziwością zwykłą. Natomiast dzisiaj przecież najlepszym weryfikatorem jest portfel. Wsadźcie sobie w portfel 1000 złotych i przypomnijcie sobie, ile to było warte kiedyś, a ile dzisiaj jest. Jak dzisiaj Wasza Wigilia wygląda? Jak kiedyś Wasza Wigilia wyglądała w formie że tak powiem, kosztowej. No dobrze, tylko pytanie jest: wie pan o taką, o taką uczciwość. No Prawo i Sprawiedliwość, rzeczywiście ta inflacja spowodowana, czy to najpierw pandemią, czy potem wojną, no tak to było tłumaczone, przecież jest to słynne określenie putinflacja, no jednak uderzała Polaków po kieszeni. I dzisiaj PiS, który miał wtedy tą inflację, maksymalna tam chyba była w okolicach 18%, no obarcza ten rząd odpowiedzialnością za wysokie ceny. No Czy to jest fair, pana zdanie? Ale żywność nie rosła tak jak teraz, nawet jak było 18%. Pa pamiętam kazus masła. Zresztą trochę ja go wywołałem, bo mnie cholera wzięła, jak to masło zobaczyłem, w cenie 14 zł na półce. Natomiast e, proszę Państwa, e, chcę Państwu powiedzieć, zastanówcie się jeszcze nad kazusem. Nie, Panie Pośle, 14 to nigdy nie miałem 12, 80, 14 w zależności od sklepu w Warszawie. Serio, tak było? Tak. E, e, I to potem zmieniono, zeszły po 8, po 7, w prywatnym sklepie no, nie w po 10, 9, 9 I, e, e, i, I powiem tak, że. E, ja tylko pragnę Państwu przypomnieć wszystkim tym, którzy, którzy popierają platformę obywatelską, że to właśnie wyżeście oskarżali o bajka, że tanie paliwo sprzedaje i działa na szkodę spółki. To były zarzuty bezpośrednio do Orlenu, że on za tanio sprzedaje paliwo, dlatego nam Niemcy wykupują. No to proszę sobie przypomnieć tę sytuację. Więc w sytuacji owej, tych tragicznych czasów dla Polski, ja ciekawy jestem, jak tamte czasy przeżyłby rząd Donalda Tuska, bo wtedy zadłużanie państwa w milionach przy tym kryzysie niesamowitym wynosiło 80 miliardów, a dzisiaj jest około 300 miliardów. Więc pytam się, co jest powodem takiego zadłużania? No co może być powodem? Nawet gdyby odjąć koszty z obroną narodową, to dalej jest prawie 200 miliardów. No dużo wydajemy jednak na socjal. A, a, jako ale państwo. Co, no mamy ale dużo teraz dużo więcej wydać. wydajemy niż wtedy? No w, w, trochę więcej, tak. No trochę nie. No właśnie. Nie, no trochę więcej, no jest 800 plus zamiast 500. No, no plus. Ta, to jest no. pierwsza rzecz. Potem jest ten, co prawda nie ma rodzinnego kapitału opiekuńczego, ale jest ten maluch plus. tak? To, to też są jakieś pieniądze, które, yy, które idą, więc, więc trochę więcej. Ja nie widzę tutaj różnic wielkich, gdyby to było jakieś gigantyczne, bo tu jest różnica kilkuset procent w zadłużaniu państwa. A ten socjal jest jednak tam, nie wiem, o 30% wyższy niż był, więc A ja... Z całą pewnością tego długu to nie, to, to nie jest tak, że jest Nie, to jest po prostu... Ja, w... ja nie rozumiem, jak w można w doprowadzać imbiardy, do sytuacji, socjal. gdzie mamy program czystego powietrza, z których środki nie idą z banków polskich, tylko idą z banków zachodnich, bo to jest kredyt, prawda, unijny, EBC, czy Europejskiego Banku Centralnego. I wiemy, że to są... nie są drogie pieniądze, ale to trzeba będzie oddać. To nie ma tak. Nie ma dzisiaj tanich pieniędzy. I mamy przeznaczone na czyste powietrze 30 miliardów euro, w związ... euro, dobrze mówię, złotych. I proszę Państwa, program został rozwinięty i milion ludzi od roku czasu czeka na zwrot pieniędzy które zainwestowali w, w, w na przykład w pompy ciepła i tak dalej, tam w ocieplenie domu, wymianę okien i tak dalej, i tak dalej. Zwykli ludzie, milion ludzi czeka na to, aż się im zwróci po 20 tysięcy 30, 000. no to proszę sobie wyobrazić, że e, 10 miliardów złotych państwo polskie nie wypłaca pieniędzy tym ludziom. I y, jakie są powody tego niewypłacania? No, A państwo to... mówi, że zmieniły się procedury, bo były nadużycia i w związku z tym trzeba było ten program uzdrowić, Czy... naprawić. Czyli siadamy tutaj, w bryża gramy i w połowie, ponieważ przegrywamy, zmieniamy zasady gry. No tak się nie robi. Po pierwsze ci ludzie nie podpisali aneksów żadnych, nie zmienione zostały umowy, tylko został zmieniony zarządzeniem pani minister sposób rozliczania, sposób rozliczania. Czyli oni tak, tam już zakupy poszły, tam już wszystko poszło, a oni mówią, że to za drogo żeście kupili. Po pół roku od zakupu, czy to jest dom wariatów jakiś. I szczerze powiem, że nie podoba mi się takie traktowanie Polaków, tym bardziej, że jak oni mówią, do 2018 roku ten program istnieje i nie było nigdy problemu z tym. A skoro już Pan w, wszedł na temat kredytów, podoba się Panu to rozwiązanie, że Unia Europejska ma gwarantować y, pożyczkę dla Ukrainy? No, marzyłem o tym kredycie po prostu. No. Po prostu marzyłem, bo proszę państwa, to jest takie. 90 miliardów, to tylko wyjaśnij mi dwa słowa, 90 miliardów złotych ma pójść na pomoc dla Ukrainy, na odbudowę, na wsparcie. I to jest takie założenie, jeżeli Rosjanie nie wypłacą reparacji Ukrainie, to będzie to pożyczy Unia Europejska, a Ukraińcy będą mogli gwarantować tę pożyczkę z płatą, naruszając, mówiąc krótko, pieniądze, które są zamrożone rosyjskie pieniądze, rosyjskie środki. No tak, ale y, kolega poseł z Platformy Obywatelskiej z Europarlamentu, y, pan Halicki, y, którego y, y, szanuję za to, że prowadzi szkółkę dogów niemieckich, takich wielkich niemieckich. <grych> A propos. To no się wszystko kojarzy z jednym. Co się nie wziąć? No dobrze, no jakie mogą. Jak, jak nie jak nie wiem. wiem, nie znam się na dogach, zostawmy <laughs> dogi pana Halicy. No w każdym razie powiedział, że. że, że yy, no że się aż zgubiłem przy tym. No chłopach. właśnie, przez te dogi, przez że, te niemieckie dogi. Tak, że, nie że to nie jest tak z tą, z tą wypłatą, że to miało być 400 miliardów, a nie 90. Ja rozumiem, że te 90 miliardów euro dla Ukrainy to jest jak splunąć po prostu, to jest na nic. Co im pomoże? Znaczy za mało, tak? To jest oczywiste. No to jest, coś leczą, tylko nie chcą powiedzieć co. Ja wiem, że Żołyński mówi, że jeszcze parę dni Ukrainy nie będzie, bo my nie mamy czym płacić żołnierzom żołdu nawet. Więc być może jest to zaliczka na poczet, ale jeżeli my nie bierzemy udziału w odbudowie, to hipokryzja całej tej pożyczki polega na tym, że ona jest na odbudowę, a zostanie zużyta na egzystencjalne działanie Ukrainy. Oni Pana po prostu zdaniem... chcą za to przeżyć. Mhm. Natomiast Ukraina no, produkuje dziwić. wszystko, sprzedają, a pieniędzy nie mają. No, ciekawe, bo na przykład deficyt państwa mają dwa razy mniejszy jak Polska. A Pana zdaniem, no bo też jest mniejsza gospodarka, ale jest pytanie, pytanie następujące, czy, czy Pana zdaniem rzeczywiście jest przesądzone, że Polacy nie będą, że polskie przedsiębiorstwa, polskie firmy nie będą brać udziału w odbudowie Ukrainy? Myślę, że jako pośrednicy, bo Niemcy założą sytuację taką, że oni decydują o tym i oni tutaj w tej sprawie, dlatego Amerykanie się denerwują, chcą być pionierami tej odbudowy i oni będą zatrudniali zapewne Polacy. Pol Polaków i będą na tym zarabiać, no jak zwykle zresztą, więc myślę sobie, że my żeśmy coś tutaj bardzo mocnego przegapili i niestety, ale tutaj obwiniam też i prezydenta Andrzeja Dudę i ten polskie za waszą i naszą, bowiem nie myśleliśmy o naszych interesach, no wiadomo, nie ma czego żałować, Polacy stanęli na wysokości zadania, i nie chodzi o to, czy nam ktoś dziękuje, czy nie, bo nie chodzi o to, tylko chodzi o to, jak się nas potem traktuje. I, yy, i szczerze powiem, yy, to doświadczenie jest dość przykre dla nas. Doświadczenie z Ukrainą. Z Ukrainą dość przykre. Tak delikatnie mówiąc, bo już nie chcę święta idą i tak dalej. To zostawmy. Ten Mnóstwo temat. ukraińców u nas pracuje I, i im wielki szacunek, że oni nie przyjechali tu na socjal tylko tu pracować. I to, to jest około miliona ludzi. Niech pracują, jak chcą być polakami, niech będą polakami. Natomiast Polska nie może finansować życia dwóch narodów. No ale to już zdaje się, że będzie się kończyło. Do, do marca obowiązuje obecna, obecna ustawa. Panie pośle, w której jest pan grupie? Czy tam sondaż, który jest, który pokazuje, jak, jak, się, jak się w tym momencie przedstawia sprawa poparcia dla Unii Europejskiej. 25% chciałoby, 25% pytanych chciałoby wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Czy Pan jest w tej grupie, czy w tej grupie, która mówi, że trzeba w Unii Europejskiej zostać? A to są tylko dwie grupy? No są, tak generalizuję troszeczkę, to mojej są, grupy takie, nie ma. Są, są takie grupy, które, które mówią, no. Proste, trzeba albo opuścić, albo zostać. Nie, nie, zero jedynkowego tutaj nie ma rozwiązania. Natomiast no, Unia Europejska może doprowadzić do tego. To jak? Już nawet Niemcy to sugerują. Nie, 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 spokojnie. Jeżeli bo... jesteśmy w Unii, to jesteśmy w Unii. Ja A jak wychodzimy, to nas nie ma w Unii. Znaczy, w, w, tak, w Unii nie, ale w Europie tak. Natomiast w sytuacji takiej, kiedy Unia Europejska nie zmieni postępowania, ani nie zmieni się Komisja Europejska i y, y, reguły rządzące dzisiejszą Unią, to ta Unia padnie, czy nam się to podoba, czy nie? Jest kwestia, jak my się w tej sytuacji zachowamy. Co zrobili Niemcy? Niemcy nagromadzili sobie marek. I oni mają pełen komplet marek do wprowadzenia z dnia na dzień zmiany waluty u siebie w państwie. Oni są przygotowani na taki scenariusz. Ciekawy jestem, czy Włosi są na to przygotowani, czy Francuzi są na to przygotowani. Pewnie nie. Więc ja myślę, że Unia Europejska w tym takim cwaniactwie trochę niemieckim, jako jedyny beneficjent Unii Europejskiej, bo cała reszta dokłada po to, żeby Niemcy mieli. Dzisiaj to Meloni powiedziała wprost, że w nosie mam waszą gospodarkę. Nie dam sobie niszczyć naszego rolnictwa, po to, żeby ratować waszą gospodarkę. Wreszcie się budzą takie takie Sformułowania. I myślę sobie, że te walizki pieniądze, pieniędzy rozdawane na lewo, na prawo, na promocję tych idiotyzmów różnych w Unii Jakich Europejskiej. Idiotyzmów? To, tych tych eko, tego terroryzmu, tej Fit for 55, tych wszystkich innych pomysłów Timmermansa, który wziął podobno miliardy euro na promocję tychże projektów, a wszystko to jest szaleństwo zwykłe. No i już Niemcy mówią, że nie, diesle będziemy produkować, tak? No to jeszcze uszczypali, no tak, będziesz mógł pić diesle, jak kupisz tam elektryczne samochody. No Dobrze, ale Pana zdaniem to ten bilans mówi o tym, że powinniśmy zostać w Unii Europejskiej? Nie. Powinniśmy pracować na temat zmiany Unii Europejskiej. Jeżeli nie dokonamy zmian w Unii Europejskiej, trzeba będzie ją opuścić i tyle. Opuścić? W, w jakiej to może być perspektywie? Ja myślę, że to będzie gdzieś w granicach pięciu lat. Czyli jak w, pięć, w ciągu pięciu lat nie zmieni się Unia Europejskiej, tak. możemy rozmawiać w jaki sposób ją zmieniać, tak? To, to, to Polska musiałaby się przygotować do tego, żeby wyjść z Unii? Powinniśmy być na to przygotowani. I ja nie mówię tutaj o jakimś chcieństwie, na przykład, że to jest jakieś szaleństwo, wychodzić z Unii Europejskiej. Nie, nas nie stać na to, żeby być w Unii Europejskiej. Niedługo, proszę państwa, to jest tak, że wszyscy będą mieli tani prąd, a my będziemy mieli najdroższy prąd. My to jesteśmy chłopcami do bicia w tej Unii Europejskiej. I tak sobie myślę, że my przy tych szaleństwach tego trybunału całego, tego CUE, który mówi, że nasza konstytucja jest niżej niż traktat, w którym w ogóle nie jest na ten temat napisane, to nic to, proszę państwa, to mamy z wariatami do czynienia. To jeszcze na koniec pytanie, bo pojawiają się głosy o delegalizacji, o tym, że należy zdelegalizować partię Grzegorza Brauna na koronę. Co pan na to? Ja myślę, że Zasługują? więcej powodów jest, żeby zdelegalizować koalicję obywatelską niż partię. Jakie Jakież to pan powody widzi? Same kłamstwa, za samą kampanię wyborczą kłamstw. Czyli pan by delegalizował, jak leci. Nie, po prostu jak <golicja> kuba w tak? Bo Kubie. Że ja nie rozumiem. Polityka jest od tego i sejm jest od tego, żeby ludzie mieli własne zdanie. Jeżeli nie mają własnego zdania, nie powinni być politykami. Jeżeli Braun ma własne zdanie, choć się z nim nie zgadzacie, to trzeba to szanować. Musimy kończyć. I pewnie takich rozmów przy stołach świątecznych nie zabraknie. Co z Unią, co z tym Mercosurem, co z bezpieczeństwem, co ze zdrowiem i tak dalej. Mercosur pośle, bardzo serdecznie dziękuję. Spokojny.